Panie Andrzeju, za tą współpracę. Jednak zostały te emocje, na przykład to żonę przedkładaj, to pan ma debit taki już prawie, może powiedzmy, rapowy. No. Także kto wie, może pan zarapuje.
Ale żadne przedkłady.
No właśnie. Koniec nagrań z tego słynnego studia, prawie hollywoodzkiego, można powiedzieć. A tak naprawdę bardzo się cieszę, że mogłem z panem tutaj filmować fraszki, które staną się może kiedyś kultowe, mam nadzieję, że tak. Wiersze Tuwima, panie Andrzeju.
Ja w każdym razie bardzo bym chciał, żeby się podobały i żeby czas na ich oglądanie nie był czasem straconym. Życzę Państwu miłej lektury, miłego oglądania. Zapraszam na następny tomik, który już się pisze.
A możecie to wszystko też zobaczyć na YouTube. Wystukajcie Forum Humanum Mazurkas albo Andrzej Bartkowski i na pewno znajdziecie fragmenty z tej książki i z tej płyty. Proszę bardzo. End. Koniec.
No proszę Państwa, teraz najsłynniejsze tango świata, Żaluzji.
Tak to jest i tak w życiu zdarza się. Ktoś wypadł z roli. Cóż trudno, ale boli. Cios za cios, nie zrani mnie wspomnień głos. Już nie powrócę, rzucę cię, pójdę w mrok. Róże w wazonie i żal, że tyle słów. Czy to już koniec? O nie, spróbujmy znów. Uwierzę ci, uwierzę ci. Kocham To żaluzji, bo miłość nie jeden zna ból, a poznał ją żebrak i król. To gniewem ponosi jak tysiąc burz, to klęka i prosi, by nie odchodzić. Zła zazdrość przeminie jak deszcz, lecz w życiu potrzebna jest też. Ja nie wiem, czy czekasz, czy wołasz z daleka, lecz miłość powróci, gdy chcesz. Zła zazdrość przeminie jak deszcz, lecz w życiu potrzebna jest też. Ja nie wiem, czy wzdychasz, czy wołasz z daleka, lecz miłość powróci, gdy chcesz. Zła zazdrość przeminie jak deszcz, lecz w życiu potrzebna Jest też. Ja nie wiem, czy czekasz, czy wołasz z daleka, lecz miłość powróci, gdy chce.